Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single
Też cytryny. W środ- z zewnątrz przypalone, jak widzicie, ale w środku prezentuje się akurat ta całkiem dobrze. Bardzo twarda, ale bardzo smaczna. Dobra, sytuacja jest obecnie taka, że podłączyłem tutaj ten jeden sterownik. Nawet teraz tutaj zmieniłem jeszcze, podłączyłem tutaj to, co pokazuje wilgotność z temperaturą. Jak widzicie, trzydzieści jeden przecinek cztery, oczywiście jest odwrotnie, wilgotność siedemdziesiąt osiem i cztery. <clears throat> A że jest to w miarę te czujniki, te urządzenia porządne, także no ciekawy jestem, jaka będzie wilgotność na przykład z samego rana, ale jest wysoka, tak myślę, siedemdziesiąt osiem procent. U Michała gdzieś podobnie pokazywało w kuchni, chociaż u Michała to jeszcze tam się gotowało. No, na razie na krótko to podłączone. Z Wi-Fi się teoretycznie połączyłem, ale, ale coś nie mogę, znaczy z Bluetoothem się połączyłem, ale jeszcze rzekomo wymaga ten sterownik Wi-Fi i to powiem szczerze, że mm, troszkę tego nie rozumiem, ale być może mam tutaj akurat jeszcze telefony, także z jednego telefonu zrobię router, na innym będę działał na aplikacji, zobaczymy, zobaczymy. Na razie muszę coś ogólnie iść zjeść, jakieś śniadanie, może jakąś drugą kawę i tutaj będę dalej działał z tym. Także jakby nie było, działa. Wilgotność co prawda rośnie. Nie wiem, był Michał chwilę. O, trzeba wrota domknąć troszkę, bo się roz-, rozsunęły troszkę. Ja teraz akurat aplikację ustawiłem na automat, ale jak widzicie, wszystko pokazuje. Hmm, historia dzienna jest, y, miesięczna, half year, I think, czyli połowę roku. Mm, no dobra. Tu mam jakiś minutnik, pętla czasowa, harmonogram. Teraz mamy, ok, ustawione na auto, bo ustawiłem w ten sposób, że E, wilgotność powyżej siedemdziesięciu pięciu, mm, to ma powyżej ma załączać, a poniżej sześćdziesięciu pięciu wyłączać. To ma chodzić dwadzieścia cztery godziny na dobę w tej chwili. No dobra, także wentylator działa. Aplikacja podpięta. Ja już nawet sobie automata włączyłem, auto tutaj na telefonie, ale zobaczcie. I wiatraczek przestaje chodzić, a dokładnie działać. No i odpalamy go z telefonu. Cyk. Działa. Ten będzie podpięty pod wentylator. Mm. Tak się zastanawiam. Być może pod jeden dałoby radę podpiąć też żarówki, ale to muszę z chłopakami ustalić. Czołówka na głowie, czyli górnik wchodzi do kopalni. No a będziemy specjalny. <laughs> Ciekawe, czy się zmieszczę z tym krzesłem, no bo tak na siedząco będzie najlepiej. Mm. Muszę zainstalować y, tutaj mam dwie kosteczki, muszę to zainstalować, żeby wkręcić tą żarówkę. I będziemy odpalać drugi sterownik, zobaczymy, jak to będzie wszystko funkcjonować. Dobra, za dwie szósta. Żarówka zainstalowana, żeby nie było. Zaraz będziemy robić testy. Mm. Jak już kable stare nawyciągałem, muszę podpiąć. Jakąś wtyczkę znalazłem. W sumie to od sprężarki wykręciłem. Mm, musimy podłączyć ten drugi sterownik pod y, tą żarówkę. Y, i, i, i później to pod prąd. A ja wam pokażę, bo był dziadek przed chwilą i dziadek mi przyniósł takie dobroci. Jakaś sałatka, tu jakieś kulki mięsne. Mhm. Pachnie bardzo przyjemnie. E, ciotka przyjechała, także pewnie ona to ugotowała. No i wiem, że dobrze gotuje, także postanowiła pewnie mnie poczęstować. Także ostatnie e, tutaj podłączenie. Zostało nam jeszcze tutaj jeden, e, jedna ta wtyczka. Mm, tutaj myślę, że jest to dobrze podłączone.
Ze schematu i tak jak wcześniej podłączałem, mam nadzieję, że <laughs> SmartEco nie eksploduje. Największym problemem jest to, że jestem trochę głodny, a mi tam te kulki mięsne pachną, które wam przed chwilą pokazywałem, <clears throat> ale skończę to. Załączymy, podłączymy drugie urządzenie do aplikacji, ustawimy parametry i zobaczymy, jak to wszystko będzie chodzić i będę w tym czasie konsumował. A na zewnątrz już co? Mamy godzinę po, po szóstej, parę minut. No i niedługo będzie się robiło ciemno. Dobra, drugi sterownik podłączony. Yy, jeden jest zapisany żarówka, drugi fan. No i obydwa są już na automacie załączone. Yy, tu jeszcze tą taką, no, takie coś, ja nie wiem jak się nazywa, no nieważne. Yy, zamontowałem tutaj jeszcze dodatkowo ten, ten jak widać ze środka bije e, światło. Mm, dwa te sterowniki są ustawione, kabli, kabelków co niemiara. Zamykamy wrota, ja tutaj ustawiłem, jak widzicie, wentylację. No, całkiem przyjemny pokój. E, faktycznie ta żarówka e, grzeje niesamowicie, ale zobaczymy, mm, jak to będzie z wilgotnością i z temperaturą. Oczywiście trochę tutaj nie ma do takiej super szczelności, bo to jedynie taka do testów pomieszczenia, ale, ale zobaczymy. E, tutaj teraz <laughs> wjechał olej. A niech mu trochę tam temperatury mu nie zaszkodzi. Też będzie tu mniejsza wilgotność. Na razie yy, no, temperatura zapewne spadła, bo jest już wieczór. Ale to zaraz zamkniemy wszystko i zobaczymy, ile będzie potrzebowało czasu, żeby nagrzać to do odpowiedniej temperatury. Zobaczymy, jak długo będzie. Przy czterdziestu się powinno wyłączyć. Zobaczymy, jak będzie szybko się grzało. trzydzieści sześć i cztery. W każdym razie, tak jak wcześniej mówiłem, no, wiele funkcji tutaj już spełniam na SmartEco. No, dzisiaj też walczę z komputerem. Niestety, ale tak jakby komputer nie wykrywał mm, dysku. Eee, I też yy, no tutaj walczymy. Co tam, dzięcioł jakiś? Yy, wykręciłem jak na razie tutaj z tyłu ten dysk wyjąłem i czekam na kolejne wskazówki, o co tutaj chodzi. Zobaczymy. Dźwięki dziwne, jakby jakiś dzień dzięcioł był. Może wąż wali głową.
Dzień dobry, dzień dobry. CamboLife nakupenda. Kambodża oczywiście. No niestety komputera na razie się nie udało e, naprawić, ale dzisiaj będziemy walczyć dalej. Jak widzicie, też tak sobie patrzę, to SmartEco zaczyna nam się trochę zapełniać, bo i tutaj magazynowa część, tam półki, tutaj trochę mm, bałaganu. Muszę zresztą dzisiaj to poogarniać. Ym, no, tutaj też rower, ten naprawiany hamulec dzisiaj muszę, mi się wydaje, że tam coś nie odbija. No ale, że już zostałem mechanikiem yy, i elektrykiem, i jeszcze kucharzem i zmywaczem. Tam muszę też octy zlać, zresztą zaraz pójdę jakiegoś octu się w ogóle napiję. Tak poza tym jeszcze odnośnie octu z wody kokosowej też zawiera ponoć bardzo dużo witaminy C, także wydaje mi się, że na, dla zdrowotności bardzo ważne. Yy, co tu chciałem powiedzieć odnośnie mm, tego pomieszczenia. Yy, po rozłączeniu Wi-Fi i Bluetootha, jak widzicie, mm, cały czas um, wszystko to działa tak, jak zostało ustawione. Zresztą zaraz podejrzewam, powinna się odpalić z tego czujnika tutaj żarówka, bo jak spada poniżej trzydziestu pięciu temperatura, to się ona zapala. Gdzieś widzę te temperatury, też była różnica, wcześniej, teraz się to wyrównało. My tutaj, żeby to sprawdzić, też mm, troszkę pomożemy. Otworzymy wrota. No powiem wam, że od razu, od razu czuć ciepło. Ten olej bardzo ciepły też. Myślę, że może mieć, znaczy może mieć, ma na pewno mm, około czterdziestu stopni. No bo tutaj od wczoraj taka temperatura była utrzymywana. My trochę tutaj to przewietrzymy. Zobaczymy, czy się załączy tutaj nam światło. trzydzieści pięć i dwa, trzydzieści pięć i jeden. Poniżej trzydziestu pięciu powinno się załączyć. Zobaczymy. trzydzieści pięć.
O, i widzicie, zaczęło nam działać. Zaraz zobaczymy, czy się wszystko świeci. O, proszę bardzo. Olej <laughs> podświetlany. No, ta żarówka naprawdę, powiem wam szczerze, tutaj jak to wczoraj podłączałem, to grzeje niesamowicie, robi ciepło. No, wilgoć, no wentylator prawdopodobnie nie chodził o, od wczoraj, od testów, bo no po prostu wilgoć jest poniżej siedemdziesięciu pięciu, także sobie nie musi się włączać. Zresztą żarówka też wykonuje tutaj robotę. Rozmawialiśmy też wczoraj odnośnie, e, odnośnie fermentacji właśnie, e, że będzie więcej wilgoci, jak będzie mleko. No i tak no, do, do, doszedłem do wniosku, że raczej, raczej tej wilgoci nie będzie, dlatego że e, na górze zazwyczaj jest twaróg, później jest olej mm, i na dole jest e, ta woda, także raczej woda będzie przykryta olejem i będzie, można powiedzieć, tak no, zamknięta i, i nie będzie odparowywać. Twaróg z olejem też w tej temperaturze raczej nie będzie odparowywać. Także, także raczej ten wentylator będzie się załączał dosyć rzadko. No a temperatura, no to wiadomo, jak widzicie, trzydzieści cztery i siedem spadło. Także temperatura na pewno się będzie załączać, bo musi być między trzydzieści pięć i czterdzieści stopni utrzymywana przez te minimum szesnaście godzin. Komputer, jak widzicie, z rana już załączyłem, ale niestety dalej nie funkcjonuje. Niestety taki błąd popełniłem, że e, tyle na komputerze miałem różnych zabezpieczeń, że teraz odzyskać, e, znaczy mógłbym postawić nowy system Windows, ale żeby odzyskać stary, a chciałbym to jednak odzyskać część, gdzieś tam mam pozapisywane, no niestety no jest, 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 jest źle, jest yy, cały czas walka, ale dzisiaj tam yy, mój wspólnik napisał mi, że po południu będziemy walczyć dalej, że ma pomysł tam na obejścia. Mm, tak jak mówiłem, muszę pozlewać yy, tutaj te yy, nastawy i też zauważyłem, że ten pierwszy nastaw, on nie, ale tutaj z góry jest ciepło, jest ciepło, yy, fermentacja, yy, to ma wiedzieć, ten wie, o co chodzi.
Wczoraj też z kimś tam, z Krzyśkiem, o, pozdrawiam Krzyśka, właśnie mi powiedział, że, że jak jest za ciepło, to coś takiego się będzie działo. No co, a my lejemy, o może dzisiaj tego. Lejemy trochę octu na oczyszczenie. Muszę więcej z kranikami takich zakupić. No i oczywiście, żeby nie było to za mocne, mam jedną rękę, także widzicie, jaka jest kombinacja. Dolewamy również troszkę wody. No, proszę bardzo, taki mamy ocet. No dużo tego sobie octu nalałem, to znaczy no połowę jest wody albo troszkę więcej. No ale dobra, z rana ocet jak śmietana. Zaczynamy dzień. Tu jeszcze mogę wam pokazać, bo tutaj jak zleję, mm, przefiltruję te nastawy z wody kokosowej na alkohol. Prawdopodobnie pododaję, tutaj mam te grzyby octowe, jeden tutaj na górze zamknął cały system. Zamknęły się w sobie, jak widzicie, grzyby i czekają na lepsze czasy. Powiem wam, nie wiem, co tam w tym occie się dzieje, ale ja go z wodą rozrobiłem, ale <clears throat> aż mnie zatkało na początku. Także bardzo mocny. No ale dobrze, taki ma być. A my na chwilę w kuchni. U Michała dzisiaj sos ananasowy. Piękny zapach ananasa. Nie będę tutaj za długo siedział, pokażę wam tylko, jak to się wszystko tutaj yy, mieli, ale też oczywiście są to sosy pikantne, także yy, drogi oddechowe od razu podrażnione. No, na razie tu Michał gotuje, nie potrzebuje pracowników. Yy, tam jedna pracownica na zewnątrz myje, chłopaki ogarniają baczki grzybowe. Tutaj mamy prasę, tą co wczoraj testowaliśmy. Ale gorąco. Także jak widzicie, wszystko przyszykowane tutaj, poczyszczone pod produkcję u Michała w kuchni. No, ja uciekam dalej. Nakupenda tutaj za domem. Tumfi tam <laughs> widzę już coś złapała, upolowała i coś tam w trawie je. A ja nie widziałem chłopaków. Chłopaki gdzieś tam przy grzybach są ponoć. Mm, a jakoś przejeżdżałem ich, nie zauważyłem. Papaja. Zobaczcie, ile papai malutkich. Zobaczymy, co tam Tumfi konsumuje. Może tylko trawę. Co Trumfi jesz? Trawę?
Może i tak. O, Magic tam. No dopiero koszone było, chwila, moment, a już wszystko zarasta. No ale w porze deszczowej to tak musi być i tak jest. Przejdziemy jeszcze z tej strony. Żeby wam tylko SmartEco nie pokazywać, to trzeba czasami pochodzić. Woda się leje. Pszczoły widzę w ulu cały czas sobie mieszkają i nawet bardzo mnie nie atakują. A to ich prywatny basen. Także pomieszczenie do fermentacji uważam za skończone. Na razie taka, wiecie, no prowizorka troszeczkę, aczkolwiek to już będzie na razie yy, tak z nami, yy, tak będzie wyglądało, na razie tak z nami zostanie. Yy, sterowniki tutaj powieszone, czujniki są w środku. Oczywiście wszystko podpięte pod aplikację. Yy, tutaj automatycznie mamy temperaturę trzydzieści pięć czterdzieści, żeby była, no i wilgotność poniżej siedemdziesięciu pięciu procent, co się zgadza. Oczywiście też można akurat y, wentylator, y, chociaż tutaj mm, zaraz, to jest żarówka, a tu mamy, ok, czyli teraz powinniśmy mieć też ręczne sterowanie. Zobaczymy, jak to działa. Żarówka działa i grzeje niesamowicie. Wiatrak też działa. Wszystko działa. No dobra, kolejne, czas zacząć kolejne testy. A mianowicie zrobimy taki myk, że wstawimy e, tutaj to jedno wiadro fermentacyjne z wodą i zobaczymy, jak sobie poradzi e, pomieszczenie z większą wilgocią. Oczywiście tam nie będzie umieszczana woda, tylko, tylko mleko i tak jak mówiłem, tam olej tak naprawdę będzie robił taką warstwę, gdzie ta woda nie będzie parowała, ale zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. Napuszczę tylko wody tutaj. Myślę, że tak z pół tego wiadra i, i zobaczymy, z pół, zobaczymy, co będzie się działo. Wpadłem chyba jeszcze nawet na lepszy pomysł.
Pojemniki może po polsku, tak. Eee, one mają kółka, aczkolwiek te kółka niestety tutaj rysują trochę tą podłogę, ale to tam e, mniejsza z tym. Mm, w każdym razie zalejemy tutaj połowę. sto czterdzieści litrów to jest zbiornik, to by było siedemdziesiąt litrów, to trochę dużo. No ale zalejemy yy, ten zbiornik i wstawimy go yy, do pomieszczenia. Co więcej, yy, trzeci dzień rzędu mechanik mi się nie pojawia. Może obcywają mu oczy, albo nie wiem, yy, co tam się dzieje, może ma jakieś większe zamówienia, pracę, nie wiem. Aczkolwiek u Michała jak pracował, to też <laughs> często e, znikał na kilka dni. Ja też nie mam zamiaru go za bardzo pośpieszać, e, bo tutaj ciśnienia nie ma, aczkolwiek mm, mógłby się na dniach e, pojawić i skończyć to, co zaczęliśmy. Muszę, kurczę, ten hamulec przedni mm, zobaczyć, albo właśnie może mechanikowi dam, może myślę, że tam jakaś coś, jakaś sprężyna padła, która, która odbija. Eee, no nic, ja zaraz ten zbiornik wstawię, troszkę tu poogarniam i zaraz się zabieram chyba za mm, tam te nastawy alkoholowe, bo wydaje mi się, że już jest najwyższa pora, żeby je odfiltrować i dodać do nich yy, mm, octu jako bakterii octowej. No dobra, czyli wjeżdżamy. Czy to się w ogóle zmieści? Chyba się zmieści. Wjeżdżamy. Myślę, że jest tutaj gdzieś z pięćdziesiąt, sześćdziesiąt może litrów wody. Wjeżdżamy, zobaczymy. Na razie wilgotność. O! Wilgotność około, tam widziałem czterdzieści osiem, pięćdziesiąt. Może troszkę tak bardziej na środku. Wrota przymkniemy. Dobra. No i co? Temperatura na jednym trzydzieści osiem i trzy, na drugim czterdzieści dziewięć. Mm, dosyć duża różnica, ale wilgotność czterdzieści dziewięć przecinek sześć procent. Zobaczymy, jak to za chwilę. Widzę, że od razu zaczęła rosnąć. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Chłopaki tam wrócili do, do, do pracy. Znaczy mechanik wrócił z jakimś... Za każdym razem z kimś innym, ale e, bierze się teraz tam za no, spawanie, montaż ścian. Mniej więcej wie, jak to zrobić. Zresztą się mnie dopytywał. A co my tu mamy? Jak widzicie, na aplikacji dwa sterowniki załączone.
E, żarówka, jak i wiatraczek. Em, wilgotność mamy przekroczoną, e, powyżej siedemdziesięciu. E, temperatura też spadła poniżej trzydziestu czterech. E, a ja musiałem to, e, niestety temperatura spadła i musiałem wszystko porozłączać, bo mi coś przedłużacz tam, em, nie funkcjonował i musiałem go rozkręcić na nowo, kable tam poinstalowałem. No i, i, i jest jak na razie ok. Wilgotność dosyć szybko spada. No, zobaczymy.
Zapraszamy również do dołączenia do naszej grupy na Facebooku, grupa CamboLife. Pokazujemy tam troszkę więcej, wrzucamy zdjęcia, informacje, link w opisie tego filmu.
Subscribe, Subscribe now.